Witam wszystkich. Lecimy z rozłożeniem mocznika pod, znaczy rozsypywaniem mocznika pod korzeń, pod kukurydzę, ale niestety <laughs> mamy małą awarię typu, no praktycznie nie spojrzałem, a tam paliwa po prostu brakło, niestety, i kejsikiem stoimy, ale już wiezie mi paliwko Massey Fergusonem, więc zaraz ogarniemy to. Najgorzej odpowietrza się, ale damy radę. Nie takie rzeczy się robi. Więc w sumie tak, mamy taki rozsiewacz ogarnięty. Mamy, no, tu rozrzuca, powiem, zarobiście, nie? Mocznik to wiadomo, nie tak szeroko rozrzuca, ale nie jest źle, nie? No i pierwsza awaria jeszcze, nie zauważyłem i niestety pyk, zbiło się. Podskoczył mi rozsiewacz. No i niestety trzeba będzie kupić klosz. No ale co, nie takie rzeczy się psuły, nie? Jak to mówię. Więc, a tak to rozsiewacz, powiem, bardzo dobry stan. Nie, równiutko rozsiewa bardzo, powiem szczerze, nie? Hydraulika chodzi, wszystko. Jedynie muszę tu dopracować jeszcze z tymi zamknięciami, nie? Bo mi trochę mam odchylone, ale chyba źle po prostu zrobiłem. Bo to musi dociskać, widzę tą zapadkę, że jak jest więcej nawozu, to to się nie odchyli, nie? I to muszę po prostu docisnąć, żeby to docisło do tego, nie? Widzę, że po prostu tak to działa. No niestety. Fergusonik jedzie. A czemu on tam jedzie? O. I lecimy sobie. Tu już praktycznie mocznik mam rozsiany. No praktycznie miałem końcówkę pola. I jeszcze najgorsze, że na samym końcu pola to się stało, nie? No niestety, takie muszą być uroki. Nie ma żadnej, na wskazówce tam jest chyba zepsuta ta wskazówka poziomu, że pokazywało, że jest, a tak naprawdę nie było, nie? Więc tam chyba jest podgięta czy coś, już nie naprawiona do końca to było. Więc no to jest do poprawki, nie? Ten wskaźnik, no ale zdarza się każdemu. Awaria, awaria, awaria <laughs> za awarią, powiem szczerze. To znaczy to nie awaria, to bardziej moja wina, nie? Po prostu. No ale co, działamy sobie. Tu najwyżej się kupi klosz i tak to w sumie miałem zmienić, bo to było urwane już, więc jest ok. A hydraulika, powiem, zarąbiście, jakoś tam wyregulowałem w miarę. A fajnie chodzi ten Massey. Podoba mi się to mieć w Maseju. No i teraz będzie trzeba pompką podpompować. Tutaj niestety, później kluczem tam do góry odpowietrzyć. No już mam to przećwiczone, bo nie takie rzeczy się robiło po prostu.